Okay. Cześć wszystkim. Będziemy testować wyrzutnię Sokół z supermarketu, hipermarketu. Nie, to znaczy chyba pod supermarket podchodzi. Kaufland. Z Kauflanda. I ona była za cenę 40,99. Mamy 51 strzałów w kalibrze 16 i 25 mm. Czas strzelania 35 sekund. I myślę sobie, taka wyrzuteńka, 51 strzałów za 50 zł. No, warto może by to było takie coś zobaczyć, jak to będzie strzelać. Widziałem u kogoś na nagraniu, że jest dosyć fajna. Jest dosyć fajna. No, nie wiem jak w tym roku, czy jak oni w tym roku, to 2021 mamy, świeżutka kostka. Ale czy jakieś dodatkowo? Nie, nie ma nic. Mieszanka 258 gram, czyli nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Artykuł numer YC2409, klasa F2. Nie jest ciężka, bo mówię, Hestia zawsze robiła w takich tych <clears throat> w takich modułowych, czy jakoś tak to się nazywa. A tu nie, mówię, taka leciutka, ona jest zwykła, zwykłe są różdżki papierowe. No i zobaczymy, jak ona wygląda. Ile jest tych strzałów? 16, ile jest tych 25? Aha. Ok, czyli można przyjąć, że jest wszystko 16. 25 mamy 2, 4, 6. Ok, czyli no już tak fajnie to nie wygląda. Już tak fajnie to nie wygląda. Gdybyśmy mieli na przykład, nie wiem, połowę i połowę za tą cenę, kurczę, rewelacja. Ale i tak z tego co widziałem, to dosyć fajnie ona strzelała, dlatego skusiłem się o przetestowanie tej kostki. Ogólnie nie jestem zwolennikiem Hestii. Mało kto chyba jest zwolennikiem Hestii, ponieważ wychodzi dość drogo. Hestia wychodzi dość drogo. <clears throat> I te efekty są takie, no, słabe. Słabe są te efekty. Zdecydowanie lepiej kupić coś w Lidlu. Lidl ma jakiś fajny poziom. Mamy Dino, mamy gdzie jest Piromax i Piromax naprawdę fajne ma te wyrzutnie. Mamy Carrefoury.
Mamy dużo więcej, dużo fajniejszych tych wyrzutni. Trzeba patrzeć zdecydowanie na ceny, jaki kaliber, ale netto ma fajne wyrzutnie od Jorge. No ten Sokół zobaczymy, no może nie będę taki zawiedziony, no na filmie to wyglądało fajnie, a najważniejsze tak naprawdę są te odczucia, które zobaczymy na żywo. Czy ten efekt pojawia się i znika w momencie, że wystrzał i już nie ma efektu. Żeby ten efekt jednak troszeczkę wisiał w tym powietrzu, żeby naprawdę nacieszyć oko, bo jeśli ona cyk znika, cyk znika, no to widać, że to jest taka naprawdę lipa. No zobaczymy. Sokół 49,99, mówię, można przetestować. Dobra, widzimy się na strzelaniu i zobaczymy, czy warto ją kupić. Okej, zaczynamy. Wyrzutnia Sokół. Wyrzutnia Sokół, odpalamy. Tylko w tą stronę. Wiesz?
Okej.
A gdzie jest ląd? Aha, tu masz ląd. Dobra. Tylko w tą stronę. Ja się jeszcze troszkę... Jeszcze idź dalej, żeby taki fajnie to objęło. Dobra. Bardziej obróć do mnie w lewo. O, dobra. No, odpalaj. Jakieś 30 metrów? Niech będzie, że 30. Jak na taki mały kaliberek. Wow. Ani nie łapie tego. Muszę się troszkę odsunąć, bo... A. Duży kąt. Wow. Ten ostatni kaliber to dał radę.
Nie no, ładna.
Ładna, ale ten ostatni kaliber, no naprawdę, tam 25 mm, ale strzelało jak dobra taka, no słaba 30, o, powiedzmy tak. Słaba 30, nie no, świetna wyrzutnia. Za 50 zł? Naprawdę niezła, nie?
No.
Sokół za 5 dyszek.
Fajna.
Dobra, no to wszystko. Trzymajcie się, cześć.
Cześć.